Mechanizm z Antykithiry. Mechanizm z Antykithiry, starożytny mechaniczny przyrząd, zaprojektowany do obliczania pozycji ciał niebieskich, odkryty we wraku obok greckiej wyspy Antykithiry, Antikythera, pomiędzy Kithirą i Kretą, datowany na lata sto pięćdziesiąt sto przed naszą erą. Do czasu osiemnastowiecznych zegarów nie jest znany żaden mechanizm o podobnym stopniu złożoności. Urządzenie jest prezentowane w kolekcji Narodowego Muzeum Archeologicznego w Atenach. Odkrycie w tysiąc dziewięćsetnym roku grecki nurek Elias Stadiatos odkrył wrak starożytnego statku handlowego na głębokości czterdzieści dwa metrów obok wyspy Antykithiry. Nurkowie wydobyli szereg posągów i innych artefaktów. Sam mechanizm został odkryty siedemnastego maja tysiąc dziewięćset drugiego, kiedy archeolog Valerios Stais odkrył, że skorodowana bryła brązu wydobyta z wraku zawiera koło zębate. Okazało się, że jest to składnik większego mechanizmu rozbitego na trzy duże części i kilkadziesiąt mniejszych kawałków. Początkowo myślano, że to średniowieczny zegar, który przypadkiem spadł na starożytny wrak, gdyż nie były znane tak złożone urządzenia z tamtych czasów. Dalsze badania potwierdziły jednak wiek artefaktu. Mechanizm jest zniszczony, jednak na podstawie ocalałych fragmentów badaczom udają się coraz dokładniejsze rekonstrukcje. Derek J. De Solla Price z Uniwersytetu Yale po dwudziestu latach badań w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku odkrył jego przeznaczenie i uznał, że całość składa się z trzydziestu jeden kół. Zobacz schemat obok. Najnowsza rekonstrukcja została wykonana przy zastosowaniu tomografu komputerowego dającego trójwymiarowy obraz i przedstawiona w Naturę w dwa tysiące szóstym roku przez zespół badaczy pod kierunkiem Mikea G. Edmundsa z Uniwersytetu w Cardiff. Badacze odczytali między innymi większość inskrypcji pokrywających mechanizm. Z liczby, jak uznano, dwa tysiące znaków tylko tysiąc było odczytanych wcześniej, oraz policzyli zęby wszystkich kół zębatych. dziewiątego czerwca dwa tysiące szesnastego ogłoszono wynik kolejnego badania przez zespół naukowców greckich. Rozpoznano osiemdziesiąt dwa podzespoły zegara i odczytano na nich trzy tysiące czterysta znaków, uznając to za niemal całość zapisu. Konstrukcja i funkcje. Mechanizm składa się z trzydziestu siedmiu kół zębatych z brązu, o średnicy od jeden do siedemnastu centymetrów. Koła były napędzane za pomocą korby z boku i poruszały kilkoma wskazówkami. Tarcza z przodu pokazywała ruch Słońca i Księżyca na tle zodiaku oraz używanego wówczas w Grecji kalendarza egipskiego z uwzględnieniem roku przestępnego co cztery lata. Ukazywała też fazy Księżyca za pomocą cykli odkrytych przez Metona i Kallipposa. Tarcze z tyłu pozwalały synchronizować kalendarz słoneczny z księżycowym oraz przewidywać zaćmienia Słońca i Księżyca. Cykl Saros. Poprzez niewspółśrodkowe połączenie dwóch kół mechanizm odtwarzał nawet takie szczegóły, jak nierównomierny ruch Księżyca na niebie.
Zgodnie z teorią starożytnego astronoma Hipparcha, mechanizm pozwalał też przewidywać momenty wschodów i zachodów ważniejszych gwiazd i gwiazdozbiorów oraz prawdopodobnie także pozycję pięciu znanych wówczas planet. Odpowiednie tarcze nie zachowały się. Jednak odczytano nazwę planety Wenus z przodu urządzenia. Nie jest jednak prawdą, że użyto w urządzeniu z Antykithiry mechanizmu różnicowego, wynalezionego ponownie dopiero w dziewiętnastym wieku. Derek Price zobaczył mechanizm różnicowy w niewspółśrodkowych połączeniach kół odtwarzających teorię Hipparcha. Michael Wright, używając nowocześniejszego sprzętu, obalił jednak to twierdzenie. Samo urządzenie było zadziwiająco małe, trzydzieści trzy centymetry wysokości, siedemnaście centymetrów szerokości i dziewięć centymetrów głębokości. Pierwotnie zawieszone było na drewnianej ramie. Pochodzenie technologia mechanizmu wiązana jest z kontynuatorami dorobku Archimedesa i ze szkołą Posejdonio na wyspie Rodos, skupiającej wówczas obok Aleksandrii najlepszych astronomów. Jedna z hipotez mówi, że konstruktorem mógł być Hipparch, około sto dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia przed naszą erą mieszkający wówczas na Rodos astronom, którego idee znalazły zastosowanie w konstrukcji mechanizmu. Obecnie jednak istnieją również teorie, że mechanizm powstał około dwieście piątego roku przed naszą erą, zatem jego twórcy mogliby znać samego Archimedesa lub być jego bezpośrednimi uczniami. Cyceron wspomina, że jego nauczyciel Posejdonios z Rodos, sto trzydzieści pięćdziesiąt przed naszą erą zbudował urządzenie pokazujące ruch Słońca, Księżyca i planet. Nieco bardziej egzotyczna teoria przypisuje konstrukcję Archimedesowi, trzeci wiek przed naszą erą. Jego planetarium było również wzmiankowane przez Cycerona, który widział je osobiście. Miało ono być przewiezione do Rzymu przez generała Marcellusa. Pisali o nim także Laktancjusz, Klaudian i Prokles w czwartym i piątym wieku. Wszystkie te wzmianki zostały jednak przez późniejszych badaczy uznane za nieprawdziwe. Jednakże nawet jeśli Cyceron pisał prawdę i planetaria Posejdonisa i Archimedesa istniały, to według tego samego źródła powinny znaleźć się w Rzymie około pięćdziesiąt lat po zatonięciu statku obok Antykithiry. Zapewne więc chodzi o jeszcze inne urządzenie. Odkrycie mechanizmu kazało zrewidować naszą wiedzę o możliwościach technicznych starożytnych Greków. Umiejętności te pod rządami Rzymian zanikły. Ich szczątki przetrwały w o wiele prostszych konstrukcjach Arabów i Bizantyjczyków. W muzeum w Oksfordzie zachowany jest trzynastowieczny mechanizm z Iranu mający jednak tylko osiem kół. Dopiero w okresie renesansu pojawiły się mechanizmy o podobnej złożoności, a pierwsze przenośne planetarium zbudował George Graham w tysiąc siedemset czwartym roku. Grecki program badań osiem, uwieńczony między innymi odczytaniem trzy tysiące czterysta znaków, co przedstawiono dziewiątego czerwca dwa tysiące szesnastego, jednoznacznie przypisuje autorstwo zegara Pitagorejczykom.